Ja, ja to tutaj załatwiłem.
Załatwiłeś? Tak? To będziemy jedli?
Tak. A ja nie jestem z Krakowa?
No, no nie wiem, skąd jesteś. Z Zamościa jesteś.
Zamoście jestem, sorry. Ale poznaliśmy bardzo przyjemnego faceta.
No. Da jest, to już przywitaliśmy się.
Właśnie. Słuchajcie, ogólnie jest bezdomnym, ale otworzył sobie taki zacny quick house'ik.
Budę. Tak jest.
I słuchajcie, właśnie pan Kowzuń, a jest to facet, który trenuje w GymParku razem z nami, tak naprawdę oczywiście wtedy, kiedy przyjeżdżamy, bo nie, odbiera, nie odbieracie tego de facto, że my jesteśmy cały czas w Krakowie, bo niektórzy mogą tak pomyśleć, że w sumie cały czas z Tobołami, cały czas gdzieś jeżdżą.
Cały czas z tobołami po Polsce, ale tym razem w Krakowie.
Nie, słuchajcie, akurat dzisiaj, e, dzisiaj rozpoczęliśmy w sobotę e, nowe szkolenie, więc mamy, moi drodzy, kursik i dzisiaj akurat po e, poniedziałkowych zajęciach ja, Krzysztof Bartek Budzyński, który oczywiście się musiał wymiksować dzisiaj z tego, zostaliśmy, ja chcę powiedzieć, ja, zostaliśmy zaproszeni przez właśnie tego oto dżentelmena, pana Kowzunia, do jego bufetu, do jego budy na zajebiste jedzonko.
No wymyślałem, bo musi kupić zakupy, coś tam, że nie miał, że coś tam, coś tam, że nie wiadomo dlaczego. No mów! Tak jest. I czeka gruby na żarcie.
Dzień dobry po raz kolejny, again, I'm back. Żarcie w ogóle.
Ciężki, mocny trening.
O Jezu, słuchajcie, dzisiaj w ogóle zrobiłem lekki trening obręczy barkowych, ogólnie barków. Jeszcze później polazłem na drugi trening sportów walki i dowaliłem tak naprawdę dwa w jednym dzisiaj, a więc... Bo Szostak się chce w ogóle przekwalifikować, no nie?
Tak, on teraz będzie sztuki walki, wiesz, bardziej w M M A.
Teraz delikatnie, bardziej jakieś takie ruchowe tematy mnie interesują, może troszkę coś związanego z hemoglobiną, no nie?
Ty, to w końcu może W S to tworzymy sekcję sztuk walki.
Możliwe.
Szostak będzie prowadził.
Żeby prowadzić sekcję sztuk walki, trzeba mieć metodykę i jakieś tam podstawę. Ja na razie się tego...
Oj, wejdziesz, zrobisz parę wyników, wiesz, w klatkach, na K S W.
Na razie się tego... Dobra, nie słuchajcie, co się gada. Ogólnie jest zajebiście, bo ee, czuję się o wiele lepiej i stosując taką metodę treningową, jaką teraz yy, zastosowałem, nie przygotowuję się w ogóle do zawodów tak naprawdę kulturystycznych, ale cały czas staram się trzymać jakąś tam formę, a więc tak naprawdę poświęciłem się przysiadom, martwym ciągom, górę odpuściłem i do tego dodałem sobie jakieś tam elementy e, boksu, elementy tam technik, jakiś tam sztuk walk. Także na razie sobie...
No jak na ofie, to jesteś i tak bardzo silny.
Jak now jest...
Tyle, tyle miesięcy, co, że tak powiem, <laughs> na czysto, na sucho trenujesz, to naprawdę potężne ciężary bierzesz.
Ale w to nikt nie uwierzy, Krzysiek. Słuchajcie, w ogóle nie biorę rok, rok czasu prawie towaru, naprawdę.
No od czerwca, no nie, w maju skończyłeś zawody, wtedy odstawiłeś kompletnie wszystko.
Także oficjalnie o tym mówimy i oficjalnie o tym mówimy, kiedy nie bierzemy, no nie? Na przykład Krzysiek bierze teraz, delikatnie. A ja nie biorę w ogóle, nawet nie biorę B C A, nawet nie biorę budulca jako białka. Węglowodany to tylko i wyłącznie z makrosów, także moi drodzy, trening jest w ogóle robiony tak naprawdę w formule naturalnej.
A że mam korbę, to wszystkich pozdrawiam serdecznie i zapraszam. Elo!
Tak jest. I tak samo Patryka dwa siedem zero trzy również bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Mordo, pozdrawiamy cię!
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, ty promujesz naturalną kulturystykę i jak najbardziej się z tobą zgadzamy. Promuj naturalną kulturystykę, ludzie tak naprawdę powinni ćwiczyć naturalnie.
Patryk, jeszcze jedna kwestia, mordko, moja sympatyczna. Słuchaj, ja ustawiłem rok temu i troszeczkę tu jednak się nie będę zgadzał z tymi twoimi teoriami, aczkolwiek one są poparte twoimi jakimiś de facto namacalnymi dowodami. Ja się z tym oczywiście zgadzam, jestem za tobą na plus, ale zobacz, straciłem dużo strasznie masy mięśniowej, ale kosztem mojej masy mięśniowej, którą dalej, którą dalej trzymam. Nie trzymając diety, nie biorąc suplementacji i nie biorąc w ogóle oleju rok czasu. Oficjalnie się przyznaję, że rok czasu nie biorę, ale oficjalnie brałem bardzo długo.
No wiadomo, będą spadki, ale może no nie zawsze do zera, tak jest?
Patryku, druga sprawa. Robię przysiady z ciężarem dwieście czterdzieści do dwustu pięćdziesięciu w seriach i ciągnę w, w seriach trzysta kilogramów na martwy ciąg.
No tylko ty, Patryk, byłeś i tak całe życie bardzo, bardzo silny, prawda?
I czasami głupi.
To już inna sprawa, tak czy siak, prowadzisz konkretny kanał, intencje twoje są jak najbardziej na plus, także rób dalej to, co robisz, a my śledzimy twój kanał i pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. Trzymamy kciuki, elo!
Ogólnie wszystkich pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie, elo, elo.
Elo!
No i właśnie sobie idziemy teraz.
Tak, zjedli burgery i jedziemy sobie rundkę zrobić na Stare Miasto.
Gdzie idziemy? B, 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 B.
Urokliwe Stare Miasto, a dokładnie nie, przepraszam, nie Stare Miasto, już mnie ktoś tutaj skorygował, że tylko, że Rynek Krakowski, tak jest, Rynek Krakowski.
Krakowski. Nie. To się, dokładnie. Rynek Krakowski. U nas się mówi starówka w, w Lublinie i w Zamościu, niestety.
Wszędzie się mówi Stare Miasto, Starówka, ale tutaj, ale tutaj jest Rynek Krakowski, tak?
Znaczy niestety, istety. Ogólnie Kraków nam się bardzo podoba, powiem wam szczerze.
Tak jest.
Przyjeżdżamy tu już trzeci rok?
No ty trzeci, ja już chyba jestem tutaj, ohoho, od dwa tysiące dziesiątego roku z Polskiej Akademii Sportu prowadziłem kursy przez cztery lata.
No. Ale ja też przecież, ale ja też.
Patryk w końcu też, aż w końcu otworzy, oczywiście otworzyłem już własną szkołę, z czego się bardzo cieszę. Jak widzicie, multum kursantów do nas przychodzi, za co wam bardzo serdecznie dziękujemy. Fajnie, że od nas się uczycie.
I oczywiście zapraszamy was każdorazowo na każdą nową edycję kursu trenera personalnego o specjalności kulturystyki.
<laughs> Tak jest. Kulturystyka, oczywiście następna edycja, czerwiec dwa tysiące szesnasty.
Dokładnie.
Tym razem idziemy na Starówkę, zobaczymy, jak to jest nocą.
Pogoda nam oczywiście, Krzysiu, powiedz, powiedz jaka jest pogoda?
Całkiem fajna, słuchajcie, całkiem fajna jest pogoda, jak na luty jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło.
Powiedz jaka jest pogoda. Jestem w bluzie, obczajcie. Patrz.
No Patryk jest w bluzie, no. Także Patryk jest w bluzie, a pogoda jest bardzo fajna, nie wieje. Także zobaczymy, ile ludzi, jak zawsze multum pewnie będzie ludzi na rynku.
Oczy, oczywiście, oczywiście chcielibyśmy, żeby każde nagranie, a więc każdy odcinek z tobołami po Krakowie wam się bardzo podobał. Dlatego robimy to tak naprawdę dla was. Dla was subskrybenci, dla was nasi widzowie i dla tych wszystkich, którzy wiedzą i szanują to, co robimy i wiedzą, w jaki sposób przyczyniamy się do rozwoju i do propagowania właśnie tego stylu życia, jakim jest... Co, Krzysiu?
Sporty sylwetkowe.
Oczywiście.
Karoce.
Karec, karecu. <laughs> Karecu.
Karetki.
Karetki, tak, karetki, które wożą klientów.
Ustawiają się do startu.
Ale piękne konie, zobacz, jak ładnie wszystko tutaj jest dostrojone i dostojne.
Dos, dostro, <laughs> dostojne. Dostrojone, dostojnie dostrojone.
Tak, ale piękne.
No.
A Kraków słynie, Krzysiek, właśnie z tych przejazd, przejażdżek właśnie kar karocami.
Tak.
Proszę bardzo.
Co? Jestem ciekaw, gdzie te konie srają.
No tutaj trzeba posprzątać.
Ja myślę, że gdzie popadnie.
No i trzeba później posprzątać po sobie. O, oczywiście.
Ale jak jedzie konie się zesra, to co?
No to musi stanąć i posprzątać.
A on wie wtedy?
No chyba tak. Musi wiedzieć, nie? To wszystko byłoby, wiesz, zaraz nasrane by było.
Na stronę.
To był zasrany interes.
<laughs> Gówniana sprawa.
Tak, no. Po lewej dom publiczny.
No tak, burdel. I to pan Parys Platynov nagrywał, że to jest dom publiczny, burdelik.
No. My niestety, my nie, znaczy stety, niestety, my stety do burdelu nie idziemy.
Tak. No tak.
Mamy inne priorytety.
Także również przy okazji pozdrawiam pana Parysa Platynowa. Robi mega <laughs> zajebisty, szczera, szczery blog. Także wariacie, pozdrawiamy cię. Kręć to dalej. Kręć to dalej, panie trenerze.
Tutaj dużo łokietków jest, Krzysiu, wiesz? W Krakowie.
O.
Zauważyłem. Że bardzo rozpropagowana jest.
Ty jaki śliski ten.
No, lodowisko.
O, przecież możemy się...
Lodowisko.
Ślizgać się można.
To śliski temat jest, Krzychu.
Śliski temat.
Szkoda, że Budzyńskiego nie ma. Tego śmierdala małego.
No, budyń wiecznie. Budyń wiecznie, wiesz, nieprzygotowany.
No niestety Budynia z nami nie ma, kochani, także cieszymy się.
Budyń siedzi w hotelu.
Cieszymy się tylko sobą na dzień dzisiejszy, ale Budynia jutro zwerbujemy. Zresztą jutro wraca ten śmierdziel stary.
Dostał tylko etat trzy dni w W S T.
Dostał trzydniowy, no. Ale poradził sobie bardzo fajnie.
Tak, poradził sobie, kursanci zadowoleni.
Zostali zadowoleni.
Budynia wszyscy lubią tak naprawdę. On chyba nie wie z jakiego powodu.
Tak, tak.
Z takiego, że Budyń nie prowadzi egzaminów, także <laughs> nie wywołuje presji na kursantach.
Dokładnie. Tak. <laughs> Znaczy, sprostuję, sprostuję. Nie prowadzi egzaminów i jeszcze długo nie będzie prowadził.
Proszę.
Bo frekwencja w Wyższej Szkole Trenerskiej jest dobra. Przykładowo, na dwudziestu kursantów przeważnie zdaje czternaście albo szesnaście osób, zależy. A w przypadku Bartka Budzyńskiego, jeżeli byśmy go puścili na egzamin, to zdałby dwadzieścia na dwadzieścia. Prawdopodobnie. Bartek, pozdrawiam cię.
Prawdopodobnie. Tak, także słuchajcie, kursanci, dlaczego jest taka frekwencja? No najczęściej spowodowane jest to, że na kursie intensywnym mamy dziewięć dni, dzień po dniu, więc oczywiście no nie wszyscy mają czas po południu siedzieć i się uczyć, ale oczywiście na drugim terminie, czyli w dniu rozdania legitymacji, część z tych osób, która nie zdała, oczywiście bez problemu zalicza egzamin.
Tak. O.
Natomiast to, dlaczego nie zdają ludzie na edycji weekendowej, kiedy kurs trwa miesiąc, na to pytanie już wam nie odpowiem, także kursanci sami, chyba sami kursanci sobie odpowiedzą, tak?
Na to pytanie, przepraszam. Tak, albo zapytają się Budynia.
Tak, także nie wiem, dlaczego nie zdajecie na wersji yy, weekendowej, kiedy macie miesiąc czasu do nauki.
<laughs> Na edycji, moi drodzy, na edycji, nie na wersji, tylko na edycji. A to przejęzyczenie Krzyśka jest częstym błędem, ale to...
No, a na edycji. Tak, to wiesz, tak, później hejterzy będą mnie, wiesz, wypominać, że powiedziałeś to, a nie tamto, wiesz.
Tak. Tak, ale to od razu się już zbroimy na was i to, słuchajcie, wasze hejty są pożywką do naszej szkoły, obczajacie to.
Tak, a zresztą. Tak, tak, i <laughs> szczegółów nie ujawnimy, ale niektóre hejty tak naprawdę rozwinęły W S T.
<laughs> Tak, właśnie. Tak naprawdę, więc pozdrawiamy was jeszcze raz, hejterzy, i kochamy was ogólnie.
Tak naprawdę. Pozdrawiamy hejterów, także A szczerze mówiąc, wszystkie te minusy i hejty tak naprawdę y, są, szczerze mówię, szczerze mówiąc dobre. Oczywiście nie jak byłoby osiemdziesiąt procent hejtów, tylko jakieś przyłóżmy dziesięć procent. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście mamy głowę na karku, rozwijamy się, ważymy wszystkie słowa i oczywiście staramy się rozwijać. Gdyby było inaczej, to byśmy osiedli o lau- na laurach i nie rozwijaliśmy, nie rozwijalibyśmy się w żaden sposób, tak?
Właśnie. A druga sprawa, a to co chciałem jeszcze dokończyć, dlatego kochamy was wszyscy, wszyscy, kochamy was wszystkich tych, którzy nas wspierają i w jakiś sposób nam pomagają.
No.
A pomagacie nam, wiecie czym?
Tak jest.
Pomagacie nam lajkując, subskrybując, ogólnie propagując nasz sposób życia, nasz sposób działania.
Tak jest. Za to wam bardzo serdecznie dziękujemy.
Także wszystkim, kochani, naprawdę wszystkim.
Na Facebooku jest już prawie siedem tysięcy lajków, YouTube niedługo będzie trzy tysiące subskrybentów. Serdecznie wam za to dziękujemy.
I oczywiście z krakowskiego ryneczku serdecznie pozdrawiamy.
Ryneczku. Pozdrawiamy serdecznie. Elo.
Pozdro, elo!
Tutaj jest pani Aleksandra Grzanka. Zobaczcie, jak się wyrobiła. Forma już prawie gotowa. Ona mówi, że dopiero za rok startuje.